Witajcie, zapraszam do recenzji Motorola One Zoom. Obudowa co do materiałów jest w sumie taka sama jak w wielu telefonach tej klasy, aluminiowa ramka, w tym wypadku matowa, to mi się mega spodobało. A do tego mamy jeszcze matowe plecki, są one fajne w dotyku, takie satynowe, mogą jednak gromadzić pewne zabrudzenia, typowe pozostałości po palcach, natomiast zawsze można to szybko usunąć. Fajnym akcentem jest zatopiona taka jakby tekstura szczotkowanego aluminium, ona staje się nieco ciemniejsza po bokach. Mało tego, obudowa może odbijać światło, wtedy możemy zobaczyć, że ta faktura aluminium jeszcze bardziej się uwydatnia. Mamy także sporą wyspę na aparaty, telefon wyposażono w 4 obiektywy, ale do tego jeszcze sobie wrócimy. Natomiast mamy tam jeszcze logo Motorola, nie ma w sumie w tym nic dziwnego, ale ciekawostka polega na tym, że w logo jest wbudowana jednokolorowa dioda. Logo może informować o nowych notyfikacjach, o tym, kiedy ładujemy telefon, natomiast może ono być także cały czas aktywne, kiedy wybudzony jest ekran. Zostały do tego przygotowane proste ustawienia, gdzie można wybrać, kiedy dioda ma być aktywna, można całkowicie to wyłączyć, ale także zdefiniować działanie diody dla trybu nie przeszkadzać. Tego typu logo dioda to na pewno fajny gadżet, który zwraca na siebie uwagę, szczególnie w ciemności. Natomiast aby to było w 100% funkcjonalne, musimy odkładać telefon ekranem do dołu. Jestem przekonany, że nie każdy ma tego typu nawyk, dlatego że wtedy front jest bardziej narażony na uszkodzenia. Moduł aparatu wystaje z tego powodu, kiedy telefon znajduje się na stole, to może się przechylać na boki. Natomiast otrzymujemy w pudełku pokrowiec, pozwoli to zniwelować nadbudowanie aparatu, a do tego cały czas telefon będzie oczywiście zabezpieczony przed zarysowaniami albo upadkami. Bardzo mi się spodobało, że motka jest taka dosyć masywna, ciężka, ale ja to lubię, bo daje to poczucie tego, że telefon jest mega solidny, a zarazem każdy element obudowy jest znakomicie dopasowany do siebie. Chociaż nie, mamy jeden drobny wyjątek, przyciski nie są idealnie spasowane, mają całkiem dobrze wyczuwalny skok, na plus chropowata tekstura przycisku zasilania. Nie ma zaskoczenia co do tego, jak wygląda front motki, dlatego że w tym aspekcie jest dosyć nudno, ale także bardzo poprawnie. Mamy notcha łezkę, ramka pod ekranem jest widocznie grubsza, a pozostałe na pewno super smukłe nie są. Generalnie fajne jest to, że telefon wygodnie trzymamy, natomiast trudne może być nawigowanie po interfejsie za pomocą jednej dłoni. Aczkolwiek producent przygotował specjalny tryb nawigowania po interfejsie za pomocą jednej dłoni, czyli może być to w miarę ułatwione. Co do audio, głośnik oferuje dobry poziom maksymalnej głośności, ale coraz większa głośność oznacza, że ta czystość dźwięku będzie stopniowo coraz gorsza. Raczej nie ma co się tutaj spodziewać super dobrego podbicia basów czy głębi. Oczywiście to nie znaczy, że dźwięk jest płaski, ale oceniam go jako adekwatny do telefonu i specyfikacji. Do słuchawek przekazywany jest niezły dźwięk, całkiem czysty, w miarę dobre podbicie basów.
ale do poziomu flagowców na pewno brakuje. W ekranie umieszczono skaner, samo działanie jest fajne, czytnik całkiem szybko rozpoznaje palec, rzadko musimy dokonywać kolejnego skanowania, ale czasami tego typu sytuacje niestety występują. Bardzo mi się spodobało, że znajduje się na dobrej wysokości, a tam naturalnie i wygodnie ląduje kciuk. Dla skanera są do wyboru trzy animacje. Mamy rozpoznawanie twarzy oparte na kamerce do selfie, dlatego potencjalnie możemy przejść do systemu skanując jedynie zdjęcie, ale mi się tego zrobić nie udało. Samo skanowanie pracuje podobnie szybko jak skaner, ale tylko wtedy, kiedy nasze otoczenie jest jasne. Konkurencja wypada w tym aspekcie nieco lepiej. Na froncie mamy Super AMOLEDa, niespełna 6,5 cala Full HD+. Barwy na ekranie, jak to w AMOLEDzie, są nasycone, choć mimo to całkiem naturalne. No to zależy od wybranego trybu ekranu, o czym zaraz Wam opowiem. Do tego dobre poziomy jasności, fajne prawdziwe czernie, znakomite kąty widzenia, ale również bardzo dobra szczegółowość obrazu. Oczywiście mamy redukowanie światła niebieskiego, trzy konfiguracje kolorów, mogą być one naturalne, wzmocnione albo nasycone. Osobiście preferuję ustawienie wzmocnione, do tego edytowanie rozmiaru tekstu, a także skalowanie interfejsu. Motyw może być jasny, ciemny albo automatyczny na podstawie tapety, ale zobaczymy to jedynie w paru elementach systemu. Dopiero zmiany wprowadzi nowy Android 10, który ma natywnie ciemny motyw. Jak to w Motorola znajduje się tutaj aktywny ekran, wybudza się wtedy, kiedy telefon wykryje ruch albo kiedy podwójnie tapniemy na wygaszony ekran. Zobaczymy tam ważne informacje, mianowicie godzinę, datę, naładowanie baterii, a także ikony notyfikacji. Podsumowując, ekran jest dobry, adekwatny do poziomu cenowego. Wbudowana bateria ma 4000 mAh, dostajemy z telefonem ładowarkę o mocy 15 W, natomiast co do czasu pracy jest rewelacyjnie, dlatego że uzyskamy spokojnie 5, a nawet 7 godzin pracy na ekranie. Ten i tak bardzo dobry wynik może być jeszcze lepszy, jeżeli będziemy oglądać głównie filmy. Tak samo jak zawsze w prawie czystym Androidzie mamy oszczędzanie energii, które może się uruchomić przy zdefiniowanym poziomie naładowania baterii. Do tego bateria adaptacyjna, system uczy się, których aplikacji rzadko używamy. Na tej podstawie czas pracy jest wydłużany. Na pokładzie motki mamy Snapa 675, 4 GB RAMu, 128 GB wbudowanej pamięci. Natomiast możemy ją rozbudować za pomocą karty microSD. Mamy tutaj NFC, Bluetootha 5.0, system w tym momencie to Android Pie. Liczę na to, że Motorola całkiem szybko dokona update'u tego modelu do Androida 10, bo update'y niestety nie są tutaj realizowane w ramach Android One. Działanie bywało różne. Zanim pojawił się ostatni update, system pracował całkiem dobrze, ale czasami było widać, że pewne animacje delikatnie klatkowały. Na pewno w tym budżecie możemy oczekiwać czegoś więcej.
To jest jednak o tyle ciekawe, że podobne problemy zauważyłem testując One Action, a także One Vision. Natomiast po ostatniej aktualizacji jest dużo lepiej, system pracuje bardzo sprawnie, szybko uruchamia aplikację, a także raczej rzadko zobaczymy spowolnienia. Zatem w końcu jest tak, jak powinno być od samego początku. Bardzo ubolewam nad brakiem Android One, z tego powodu nie ma tutaj gwarancji, że przez 2 lata będziemy dostawać update'y do nowego Androida. W tym aspekcie może być niestety różnie. Kiedy mocniej docisnąłem telefon, dolna część od frontu się nagrzała, na to zwracam uwagę. Oczywiście nie ma problemu z bardziej wymagającymi grami, ale w tym wypadku nie uzyskamy maksymalnych detali. Interfejs to prawie stokowy Android, Motorola dużo tutaj nie zmieniła, mamy ładny widget zegara razem z pogodą, a pozostałe dodatki znajdujemy w aplikacji Moto. Co do gestów, kiedy obrócimy smartfonem dwukrotnie w dłoni, uruchomi się aparat, kiedy potrząśniemy, uruchomi się latarka. Możemy wykonywać zrzuty ekranu trzema palcami, a także nawigować po systemie za pomocą jednego przycisku. Telefon może się sam wybudzać, kiedy go podnosimy, do tego uważny ekran. Zapobiega to usypianiu ekranu, kiedy korzystamy z naszego telefonu. Na pokładzie mamy poczwórny aparat 48 megapikseli f1.7, fokus z wykrywaniem fazy, kolejny to 8 megapikseli f2.4, zapewnia potrójny zoom optyczny, to jest bardzo ciekawa sprawa. Oba te obiektywy są stabilizowane optycznie, do tego 16 megapikseli 13 mm, co daje pole widzenia około 120 stopni, a czwarty obiektyw to 5 megapikseli do wykrywania głębi. Maksymalnie możemy nagrywać filmy 4K 30 klatek na sekundę. Stabilizacja obrazu sprawuje się w miarę ok, natomiast kiedy zmieniamy kadr albo przesuwamy telefonem do góry, na dół albo na boki, widać, że obraz jest stabilny, ale nieco wtedy skacze. Fokus na filmach działa w miarę ok, ale sporym minusem jest fakt, że możemy nagrywać jedynie obiektywem podstawowym. Kamerka do selfie ma 25 megapikseli, pozwala nagrywać filmy 1080p 30 klatek na sekundę. Fotografie selfie jakościowo są bardzo podobne do innych telefonów w tym budżecie, całkiem szczegółowe, do tego naturalne kolory. Mamy także rozmywanie tła, ale krawędzie na przykład okularów, włosów nie są zawsze dobrze wykrywane, ale tego typu zdjęcie tak czy siak może się podobać. Dla aparatu przedniego przewidziany jest automatyczny HDR, a nawet manualne regulowanie parametrów fotografowania. Aplikacja aparatu jest taka sama jak w każdej nowej Motorola, prosta w ogarnięciu. Z lewej strony wysuwamy tryby, tutaj zwrócę uwagę na kolor spotowy, gdzie na zdjęciu zachowany jest jedynie wybrany kolor, a reszta pozostaje czarno-biała. Oczywiście tryb manualny, natomiast nie podoba mi się jedna rzecz. Chodzi o to, że mamy tylko jedną ikonę wyboru obiektywu, musimy cały czas na nią naciskać, aby dokonać wyboru, trochę to mało wygodne. Zdjęcia wykonywane w dzień są całkiem dobre, barwy naturalne, ale mam tutaj podobne wrażenie jak w czasie testów One Action oraz One Vision. Detale porywające nie są, szczególnie kiedy fotkę sobie uruchomimy na większym monitorze, ale sporym plusem jest automatyczny HDR. Widać, że poprawia dynamikę obrazu, także fajnie koryguje barwy.
A do tego też nie występuje taka tendencja do tego, żeby te kolory były zbyt nasycone, ale z kolei występuje tendencja do przepalania niektórych fragmentów zdjęcia. Tyczy się to obiektywu, który ma szeroki kąt, a także obiektywu podstawowego. Mamy do tego wykrywanie scen, ale nie zawsze działa to dobrze. Często kiedy fotografowałem rośliny, telefon wykrywał jedzenie. W sumie trochę to dziwne. One Zoom oczywiście oferuje tryb nocny, otrzymujemy wyższą ekspozycję, automatyka stara się, aby szczegółowość tego typu zdjęcia była jak najlepsza. Szczerze Wam powiem, że te zdjęcia wyglądają całkiem ok, ale często możemy zobaczyć pewne szumy, no i też nie ma co się tutaj spodziewać super detali. Wada polega na tym, że dedykowany tryb nocny jest jedynie dla aparatu podstawowego, a to oznacza, że szeroki kąt czy zoom optyczny gwarantują raczej słabe efekty w nocy, ale oczywiście w dzień uzyskujemy ładne fotografie, tylko to światło musi być po prostu dobre i duże. Nasze zdjęcia wykonujemy w 12 megapikselach, dlatego że 4 piksele są tutaj łączone w jeden. No i wyszło na to, że mam spory problem z podsumowaniem Motorola One Zoom, dlatego że ten telefon jest naprawdę niezły. Fajne wykonanie, matowe plecki, matowa aluminiowa ramka, solidna obudowa, do tego całkiem fajny ekran, dobra bateria, niezła wydajność, chociaż no pewne zgrzyty czasami się zdarzają. No i sporym minusem wydaje mi się, że jest mimo wszystko aparat, bo po tej specyfikacji spodziewamy się jednak czegoś więcej, a te zdjęcia są takie w miarę dobre, ale jednak w tej cenie powinny być lepsze. Skoro temat ceny się pojawił, no to trzeba się do niej odnieść. Około 1700 zł, taka była cena zaproponowana na początku przez Motorola, czyli dosyć dużo, bo za tą kwotę możemy kupić flagowego Mi 9, Snap 855, fajne wykonanie, trochę lepszy ekran, dużo lepszy aparat, dużo lepsza wydajność, ale trochę taniej możemy kupić na przykład Mi 9T, który także jest bardzo udanym telefonem. Jasne, wiem oczywiście o tym, że Xiaomi, jeżeli chodzi o swoją politykę cenową, jest takie, a nie inne, że uzyskujemy tutaj niską cenę, ale jednak użytkownik dostaje bardzo dużo, jeżeli chodzi o specyfikację. Może niekoniecznie o takie super idealne wykonanie, ale jeżeli chodzi o specyfikację, dostajemy u Xiaomi rzeczywiście bardzo dużo. I w tym wypadku Motorola powinna się zastanowić nad swoją polityką cenową, dlatego że One Zoom byłaby świetnym telefonem, gdyby kosztowała około 1200, maksymalnie 1300 zł. I tym optymistycznym akcentem dobiegamy do końca. Dzięki za obejrzenie. Jeżeli się podobało, zostawcie łapeczkę w górę, będzie mi bardzo miło. To oczywiście też motywuje do dalszej pracy, a tymczasem do zobaczenia.